Siema ludzie, z tej strony Megnes i słuchajcie, dzisiaj zainstalowałem Robloxa y, dokładnie chwilę temu. Y, a więc y, zagramy sobie w jakąś grę. Y, słuchajcie, w co? Na przykład w Arsenala. Ja nieraz grałem w tą grę y, na, y, wiecie, na laptopie moim. Y, no i słuchajcie, fajna. Ja tak szczerze nie wiem, jak trzymać telefon do tej gry. Ale okej, będzie taki ekran. No i ja sobie wejdę tutaj. I słuchajcie, ciekawe, czy to będzie tak samo jak właśnie w tej grze. Jak ja mogę strzelać? Co? Stop, stop, stop! Jak się tu strzela? Um. Aha, dobra. No to już wszystko wiem. O! To jest szybka gra. I nie chodzi o poziom mojego ginięcia. Trzeba się tu przyczaić. Ło kurczę, ty! On z daleka widzę. Ło! Ty, on za mną był, nie? Co, co, gdzie ja jestem? Tak, ja potem będę kampić. Tam są, tam są, strzelamy, strzelamy do nich. Strzelamy do nich, kryjemy się, o, tutaj coś mamy. Bierzemy to. Chyba. O kurczę, nie, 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 Sk- skąd on się tu wziął w ogóle? Yy, słuchajcie, jakby co, tak, ja jestem randomowy w Robloxie, ale yy, słuchajcie, napiszcie, w jaką konkretnie mapkę mam grać yy, w komentarzach, pod jakimś filmikiem, jakimś filmikiem, Najczę- najlepiej jakby to był jakiś y, filmik z zoo, bo nie wiem, czy y, uda się mi zrobić tak, żebyście mogli pisali, y, pisać komentarze pod tym filmikiem, ale jeżeli się uda, to napiszcie w komentarzu, na jaką mapkę w Robloxie mam grać, no i w Ro- y, o Robloxie będzie dużo filmików. Y, jeżeli będziecie mieć na to ochotę, bo ogólnie teraz będę się bardziej zajmować Brawl Stars, bo sezonem siódmym z bazem nie za bardzo się przejmowałem, a teraz będę dwa tygodnie u mojej babci, a dokładnie obok bloku mojej babci mieszka babcia Batka i on tam przychodzi w sobotę i niedzielę, a więc będą z nim odcinki, a właściwie to nawet mogą być szybciej.
Ale to raczej w sobotę i niedzielę. Będą odcinki z Batkiem. No i słuchajcie, y, możemy sobie zagrać y, w Robloxa tak bez Batka, ale jak będzie z Batkiem, to raczej będziemy grać w, no właśnie, Brawl Starsa. Y, musimy trochę pograć, zrobimy dla was opening, będzie fajnie. On se tu przyszedł i mnie zestrzelił. Nie, bo to ten z tyłu, dobra. To było dziwne. Jakieś roboty mają mi w ogóle. Ogólnie słuchajcie, bo ja mam na komputerze Minecrafta i zastanawiam się, czy zrobić takie coś, że jedną ręką trzymam telefon, a drugą ręką gram w Minecrafta. To będzie dosyć głupi pomysł, ale yy, pomyślę, czy na przykład nie poproszę Bartka, żeby mi pomógł. Chodź tu kurczę, chodź tu kurczę, chodź tu kurczę, chodź tu kurczę. No, za mocno. Ale to kilka na mnie poszło, bo oni tam się respią, nie? A więc to jakieś małe szanse trochę. Ja, ja, ja spróbuję nie zginąć. Ale ja mam lagi. Ja mam dosyć duże lagi. Jestem w pokoju, gdzie, gdzie nie powinno być lagów. Ale ja je mam, a więc to jest dosyć dziwne. Czy ja dostałem? O kurde! No, świetnie. Git. Ginę co sekundę. Świetnie. Ja sobie tutaj pójdę po schodach. I tutaj wejdziemy. Można tu wejść? Ale ja chcę tu wejść. Wyważam to, wyważam to, idę tu. Elo, mordo, ty. Ja nie chcę mieć noża. Ja, ja, ja chcę kogoś zestrzelić, dobra, teraz zestrzelimy gościa. Zestrzel... Ło, no nie, no dobra, słuchajcie, to jest szybka gra. <laughs> To jest szybka gra. Co? Dobra. Przegraliśmy, tak? Nie. Wygraliśmy. Uuu, no. Dobra, y, słuchajcie, wiem, że to krótki odcinek, ale słuchajcie, y, ja serio y, muszę ogarnąć, y, co ja tutaj odwalam w tej grze i muszę się ogarnąć i spróbować bardziej umieć w to grać. A więc napiszcie w komentarzach, na jaką mapkę mam zagrać. Napiszcie jej tytuł na Robloxie. No i słuchajcie, yy, zaraz wlecą kolejne odcinki z Brawla, yy, które nagrałem szybciej niż ten odcinek, ale chcę tylko, żebyście to napisali, bo może jeszcze dzisiaj, jak napiszecie, wleci odcinek z Robloxa, a więc ja to wrzucam jakby szybciej. A więc trzymajcie się i elo.